<laughs> Cześć, dzień dobry. Witam na transformacyjnym poranku przy kawie. Witam Was bardzo serdecznie. Dla kobiet, które chcą więcej, a jak się jacyś faceci załapią, <laughs> to też oczywiście zapraszam, żeby zostali. Zaczekam chwilkę, może ktoś... Wiola, moja miłość jesteś. Cześć, kochanie. Zaczekam chwilkę, aż ktoś się jeszcze pojawi.
I wanna be strong, strong.
Jak się masz, moja droga?
Wrong, wrong,
Jak się masz, moja droga? I jak to jest, jak mi się odbija światło komputera? O, teraz jest lepiej.
I wanna be strong.
<laughs> Słychać mnie?
We're doing wrong, but I'll change it, change it.
Powiedz, czy mnie słychać dobrze. Hmm. Także witam wszystkich bardzo serdecznie na transformacyjnym poranku przy kawie dla kobiet, które chcą, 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 chcą więcej, czyli dla wszystkich tych kobiet, które... Cześć Justynka, czyli dla wszystkich kobiet, które chcą więcej być, które chcą więcej tworzyć, które chcą więcej tworzyć swoje życie, które chcą wyrażać siebie. Cześć! Wspaniale jest mi od rana, pisze Justyna. Pięknie. Już dobra, wyłączam, słuchajcie, w takim razie tą muzyczkę, która będzie takim naszym przewodnim motywem. Mam nadzieję, że mnie Facebook nie pogoni za tą muzyczkę, bo potra- potrafią wtedy, cześć Joasiu, potrafią zablokować um, e, live'a. Um, dziewczyny, e, takie jedno maleńkie pytanie. Te, które z Was były na poprzednim um, tym live'ie, tym pierwszym, e, czy pamiętacie, jaka tam wtedy była jakość? Bo ja wtedy robiłam tego live'a ze StreamYarda e, i jakoś tak mam wrażenie, że było źle, dlatego dzisiaj robię bezpośrednio, aczkolwiek z tego StreamYarda było mi dużo, dużo wygodniej. Okej, ale nie będziemy za bardzo ględzili. Dla tych, którzy mnie będą oglądali po raz pierwszy, ponieważ ci, którzy chcą, są teraz, to w sumie mnie znają. Nazywam się Iwona Grochowska i jestem Life i Business Energy Leadership Coachem, czyli pomagam głównie kobietom, ale nie tylko, <laughs> w tym, żeby docierały do swojego takiego miejsca mocy w sobie, do swojej esencji i żeby z tego poziomu tworzyły swoje życie takie jak chcą, takie jak chcą, żeby realizowały swoje marzenia i to, co sobie tam gdzieś im pojawi się w sercu, w głowie, żeby to po prostu się wydarzało i żeby żyły swoje życie z poziomu takiej mocy, radości, fanu i szczęścia i miłości. Było normalnie u mnie. Aha, okej, u Ciebie, Joasia, było normalnie, no widzisz. A pozostałe dziewczyny napiszcie mi, bo to bardzo ciekawe, bo jeżeli rzeczywiście jakość była okej ostatnio, to ja chyba wolę robić ze StreamYarda już sama, nie wiem. Cześć Haniu! Dobra, dosyć ględzenia.
Mm. Czyli tak, dla kobiet, które chcą więcej i chciałabym Was, mm, chciałabym Was dziewczyny zapytać, co to znaczy dla Was, jakbyście mi napisały, dla każdej z Was, która tutaj jest, jak macie taką możliwość, żeby w tym momencie napisać, bo na przykład nie jedziesz samochodem, żebyś mi napisała, co to dla Ciebie w Twoim życiu znaczyłoby um, chcieć więcej. Co to było, co by, co by to było to więcej w Twoim życiu? Bo to mogą być różne, to mogą być, cześć Iwonko, to mogą być różne, całkowicie różne kwestie. To może być na przykład więcej w czymś życiu, to może być to, że na przykład chciałabym mieć wyższe stanowisko, a się boję o to poprosić. To może być chciałabym mieć wyższą pensję, bo uważam, że moje kwalifikacje są większe i zasługuję na wyższą pensję, ale coś jest we mnie, co mnie hamuje, żeby też na przykład to negocjować. Um, chciałabym na przykład założyć swoją firmę, ale jest we mnie coś, co um, nie pozwala mi tego zrobić i nie, nie pozwala zrobić mi tego kroku do przodu, żeby powiedzieć, ok, położyć papiery w firmie, gdzie pracuję i żeby się zdobyć na to, żeby założyć swoją firmę. Napisz mi, co to by było dla Ciebie być więcej, chcieć więcej. Co to jest to więcej dla Ciebie? Bardzo jestem ciekawa. To mogą być oczywiście robić więcej, tworzyć więcej. To może być na przykład to realizowanie się bardziej na przykład w tworzeniu czegoś, w malowaniu obrazów, w, albo to może być na przykład więcej w podróżowaniu, czyli chodzi mi o to, żebyś mi napisała, co to jest to coś, co byś chciała, co gdzieś przez cały czas w swoim życiu w jakiś sposób odkładasz na bok, bo jest w tobie taki głosik, który na przykład mówi, że e, nie uda ci się, e, jesteś niewystarczająco dobra, żeby to zrobić, e, po co się wysilać i tak dalej, i tak dalej. Napiszcie mi, dziewczyny, co to dla Was znaczy więcej, chcieć więcej. Bo chciałabym jakby odnieść się, jestem przekonana, że każda z Was ma w sobie coś takiego, um, jakąś taką rzecz, e, którą by chciała, a którą gdzieś tam po prostu odkłada na później. Wiola pisze, mieć dom z ogrodem i wychować konia od źrebaka. Okej, pięknie, w ogóle cudownie, Cudow, cudowny, cudowny plan i cudowny pomysł. Dobrze, to jest Dan, Danusia też dołączyła. Cześć Danusia. Um, o, mogę zaprosić poszczególne osoby przed kamerę. Nowy myk Facebooka. Wow, zaraz, zaraz kogoś <laughs> wypróbujemy. No dobrze, więc teraz jak już um, zdacie sobie sprawę z tego, co to jest to chcę więcej, to co jest tym czymś, czego chciałabym więcej w moim życiu, ale czego z jakiegoś powodu nie realizuję, to po drugiej stronie tej monety, po drugiej stronie tej historii jest jestem mniej. Jestem mniej, czyli ponieważ nie realizuję tego swojego więcej, to jestem w takim momencie mniej. I wydawać mi się by się mogło w pierwszej chwili, że to chcieć więcej, to będzie, będziemy potrzebowały więcej energii, będziemy potrzebowały więcej wysiłku, będziemy potrzebowały więcej um, włożenia jakby, jakby czasu, czyli to więcej może się w pierwszej chwili kojarzyć z takim, z takim dodatkowym wysiłkiem, które możemy, powinnyśmy włożyć nasze życie, w nasze życie. Natomiast jest całkowicie przy, przeciwnie. Jeszcze czytam, Justyna, ciągle więcej wiary w siebie i w to, że moje pragnienia są ważne. Mhm, okej, pięknie. Też chodzi mi o coś takiego, co, co by się chciało zrealizować w swoim życiu, ale czego się nie robi z jakiegoś powodu. Um, bo to na przykład, Justynka, że Ty chcesz więcej wiary w siebie i że Twoje pragnienia są ważne, to jest okej. To coś więcej, o czym ja mówię, to właśnie jakie są Twoje pragnienia. Co byś chciała na przykład, nie wiem, może zmienić pracę, tak? Natomiast tego nie realizujesz. Tu jesteśmy w tej przestrzeni więcej, której po prostu nie, nie realizujemy. I teraz wracam do tego, jeżeli nie realizujemy więcej, to jesteśmy w przestrzeni mniej. Natomiast um, chciałabym Wam tutaj podkreślić, szczególnie dzisiaj, że ta kwestia bycia w tej przestrzeni więcej, w realizacji swoich pragnień i swoich marzeń wymaga właśnie mniej wysiłku od nas, wymaga mniejszej, mniejszego zaangażowania naszej energii. Dlaczego? Ponieważ kiedy jesteśmy w takiej przestrzeni mniej, to działamy jakby przeciwko sobie, to działamy przeciwko takiej prawdziwej ja, prawdziwej mojej takiej esencji. Wtedy czujemy zmęczenie, wtedy czujemy niechęć, wtedy czujemy wątpliwości, wtedy bardzo łatwo wpadamy w dół. Zwróćcie uwagę na to, że kiedy realizujemy się w czymś, kiedy się w czymś realizujemy tak naprawdę i to działa z takiego naszego, naprawdę takiego naszego Centrum, centrum, to wtedy po prostu jesteśmy szczęśliwe. Wtedy wszystko <laughs> się dzieje okej. Wtedy po prostu na przykład wstaję rano o godzinie piątej, żeby zrobić dla Was live'a. To jest dla mnie też ta przestrzeń więcej, do której, do której dążę, żeby jak najwięcej dawać po prostu ludziom, kobietom szczególnie, jakoś tak ostatnio mnie ciągnie w takim kierunku pomagania, dosyć mocno pomagania kobiet. I wtedy, kiedy pozwalamy się sobie realizować w tej, i realizować te nasze pragnienia z tego poziomu więcej, to wtedy po prostu czujemy się dobrze i czujemy się szczęśliwe. Natomiast coś rzeczywiście najczęściej stoi na naszej drodze, co nam przeszkadza w realizacji tych naszych marzeń. Justyna, chciałabym przebiec maraton. To jest cudowny przykład, Justyna, tak. Chciałabym przebiec maraton, ale ciągle brakuje mi zdrowia. To jest cudowny przykład, czyli to jest to odkładanie na później. Oczywiście nie mogę otworzyć. Jak zaczynam regularnie trenować, to od razu jestem chora. Czyli coś jest, coś jest jakby na poziomie takim energetycznym prawdopodobnie. Mówimy o energii, jesteśmy w, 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 jakby wśród, wśród swoich, więc możemy mówić tutaj o energii, co, co powoduje, że, że ta choroba się pojawia i rzeczywiście to więcej, to jest bardzo dobry przykład, Justyna, chciałabym przebiec maraton, ale, ale ciągle brakuje mi zdrowia. I dzisiaj, ponieważ sobie będziemy kontynuowały ten temat tego chcę więcej, czyli na przykład Ty, Justyna, możesz sobie na tych naszych spotkaniach um, mieć w głowie i w sercu ten swój pomysł tego maratonu. Może coś, co tutaj jakby usłyszysz, o czym będziemy rozmawiały przez te kolejne spotkania, może Ci ułatwi pójście jakby, pójście w tym kierunku. Ponieważ dzisiaj to, do czego chciałabym Was zaprosić, to jest naprawdę to, Justynka to już napisała, Wiola też to napisała, że chciałaby mieć dom <laughs> i chciała, chciałaby mieć, e, wychowywać konia od źrebaka, tak? E, I to jest ta, takie, takie marzenie. Co to znaczy po prostu dla, dla Ciebie konkretnie to chcieć więcej? Co jest tym czymś, co przez cały czas z jakiegoś powodu odkładasz, yy, odkładasz na, na później? E, no właśnie nie mogę znaleźć tej blokady. Yy, Prawdopodobnie, oczywiście Justyna, wiesz doskonale, że to, to też jest czas przegadania tak gdzieś głęboko, natomiast najczęściej um, taka niemożliwość realizacji tego, czego chcemy więcej w naszym życiu, cześć Moniko, um, wynika, i będziemy o tym rozmawiały od razu następnym razem, wynika z takiego naszego wewnętrznego krytyka, który na, nam tas, tam po prostu wewnętrznie dowala. I, i przez cały czas nadaje nam takim swoim upierdliwym głosikiem, że coś nam się nie uda, nie damy rady, coś e, nie zasługujemy na to, żeby coś zrobić. E, I, i to jest ten, to jest ta energia taka blokująca nas w um, realizacji tych naszych pragnień. Więc zaczniemy sobie od piątku rano, czyli od, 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 od tego kolejnego spotkania, zaczniemy sobie troszeczkę rozmawiać o tym, jak rozpoznać ten, tego naszego wewnętrznego krytyka i jak go odróżnić od takiego głosu rozsądku czasami, tak? No bo wiadomo, że czasem jest też w nas głos rozsądku, <laughs> który nam po prostu podpowiada różne rzeczy ym, i na przykład mówi nam, że coś jest dla nas dobre albo coś nie jest dla nas złe. Więc w piątek opowiem Wam, jak rozróżnić ten głos wewnętrznego krytyka, który nas hamuje, który nas blokuje przed realizacją jakichś rzeczy, które chciałybyśmy osiągnąć, od głosu rozsądku. <laughs> Um, I jeszcze na koniec chciałam Wam y, dać taki konkretny przykład. Wczoraj miałam, słuchajcie, taką bardzo fajną sesję z osiemnastolatkiem, z chłopakiem, który ma, cześć Wiola, z chłopakiem, który ma osiemnaście lat i który właśnie decyduje się w tym momencie, potrzebuje podjąć decyzję wyboru przedmiotu na maturę. I miał całkowity w ogóle kocioł w, w sobie, w głowie. Wiola pisze, tak lęk, że nie podołam, że nie, nie przerośnie mnie ten projekt. Do, do, dokładnie tak, Wiola, czyli to jest ten głos w nas, który, który nam mówi, że nie damy rady z czymś, że nie podołamy, że to, co chcemy zrobić, że to, co chcemy zrealizować, nas przerasta, więc w efekcie na tyle ten głos i ta siła, energia nas hamująca jest w nas silna, że w ogóle nie realizujemy na przykład swoich marzeń albo tego więcej, co chciałybyśmy. Dokładnie tak jest. Więc wracam do tego wczorajszego przykładu, bo to trochę na-, nawiązuje do, do tej historii z realizacją marzeń. No i mieliśmy taką sesję, żeby mu pomóc um, odnaleźć i, i podjąć tą decyzję, jaki przedmiot wybiera na maturę. E, y, I słuchajcie, to, to było niesamowite, ponieważ um, z jednej strony na przykład um, pojawiła się taka historia, że jego ogromnym, jak zaczął o tym opowiadać, bo aż po prostu wibracja, że tak powiem, w przestrzeni się podniosła, ponieważ um, chłopak ma takie marzenie, żeby e, być kapitanem wielkiego statku. I zaczął osiemnastolatek opowiadać o tym, jak stoi na mostku, jak, e, jak jest kapitanem wielkiego promu, na którym jest trzy tysiące osób i, i jest morze, szum fal. I to jest jego marzenie. I jak opowiadał o tym marzeniu, to aż głos mu tak wibrował, aż się cieszył, pojawiła się taka radość i przestrzeń i w ogóle wow, aż, aż ja zostałam totalnie zainspirowana tym obrazem. To, to była jakby jedna jego ścieżka. Druga ścieżka była, jak sam powiedział, taka przyziemna, taka bardziej związana akurat w tym przypadku, to, to, było, to było pójście na przykład na, później na studia na psychologię, ale to był po prostu taki gabinecik, w którym coś tam robi, że może to nie jest taka realizacja jego planów do końca, że w sumie mógłby się zajmować um, jakimś swoim hobby po pracy. I kiedy opowiadał tą drugą możliwość i ten drugi kierunek, to ta energia była kompletnie inna. Już nie było za tym tej takiej wibry, nie było tej przestrzeni, nie było tego, tej iskierki, która go, by, by go pchała y, do przodu. I, i, i w sumie właśnie w, w części tej sesji y, rozmawialiśmy o tym, y, co, co w nim jest takiego, że go z jednej strony ciągnie serce do realizacji tych marzeń i to jest ta przestrzeń, do której on chce iść, ale jednak to drugie rozwiązanie wydaje się bardziej realne, wydaje się bardziej takie niby do osiągnięcia, a, po, a, a w tym wszystkim bardziej przyziemne, tak? Yy, I jestem bardzo ciekawa, jestem naprawdę bardzo ciekawa, yy, ponieważ mam dzisiaj dostać yy, od niego wiadomość, jaką finalnie podjął decyzję, ponieważ jeszcze potrzebował troszeczkę sobie z tym, z tym tematem popracować. Czy rzeczywiście poszedł i czy pójdzie za głosem serca, czego mu, że tak powiem, z całego serca życzę, czy pójdzie za głosem serca i za tym swoim marzeniem, za tym więcej, które w nim jest, czy pójdzie za tym mniej. Zobaczymy. Zobaczymy, co, co się, co się wydarzy i, i, coś, i co z tego wyniknie. Ok, więc um, chciałabym dzisiaj jeszcze tak na koniec y, podkreślić Wam jedną taką maleńką rzecz, o czym, o czym będziemy rozmawiały przez te kolejne transformacyjne poranki przy kawie dla kobiet, które chcą więcej. Czyli będziemy, tutaj się pojawiały kolejne osoby, pewne się, pewnie się pojawiają i znikają. Cześć Edyta, cześć Lucyna, jeżeli zostajecie. Więc będziemy rozmawiały o tym, jak realizować to coś, co chcemy więcej w naszym życiu. Jak realizować te nasze plany, pomysły, nasze chęci, nasze marzenia w naszym życiu, żeby one rzeczywiście się pojawiły, żeby, przepraszam, żeby one się wydarzyły, a żeby nie zakopywać gdzieś tych naszych, tego naszego chcę więcej do kąta i żeby um, nie pozostawać w takim ach, nie niech będzie tak jak jest, żeby, żeby nie pozostawać w takiej przestrzeni, to jest bardziej realne, tak? Oczywiście to nie jest tak, że wszystkim, wszystkim osobom udaje się zrealizować te marzenia, ale jest to dokładnie dlatego, dlatego że nie, na, nawet nie próbują, tylko od razu już na dzień dobry, kiedy słyszą ten głos w sobie, nie podołam, nie dam rady, nie uda mi się, to po prostu opuszczają głowę i wracają do swojej starej historii. Więc ja chciałabym Was tutaj zachęcić do tego, żebyście pomyślały z takim otwartym umysłem o swoich marzeniach, żebyście uwierzyły w to, że one są możliwe do realizacji. Oczywiście, że to wymaga um, pewnego zaangażowania, że to wymaga podjęcia pewnych decyzji, że to przede wszystkim wymaga zrobienia czegoś konkretnie, nie, nie, a nie pozostawania w takiej przestrzeni abstrakcyjnej, że chciałabym, ale że niech się wydarzy, tak? Że żeby się realizowały nasze marzenia i żeby się pojawiało to więcej, to potrzebujemy w naszym życiu coś konkretnie robić, kroczek za kroczkiem. Każdy dzień w jakiś sposób, takim o milimetr możemy się posuwać do przodu. I to jest to, do czego Was zachęcam i w piątek opowiem, opowiem Wam o tym głosiku w nas, o tym głosiku takiego naszego wewnętrznego krytyka, który nas hamuje przed realizacją tych e, naszych marzeń i tego, co chcemy więcej i jak go, jak go rozpoznać. I stopniowo sobie będziemy przez te kolejne spotkania najbliższe rozmawiały o tym, jak sobie z nim poradzić, jak z nim rozmawiać, z tym naszym wewnętrznym głosikiem. A jeszcze tak na koniec, ponieważ widzę, że, że jest przez cały czas kilka osób, mm, Napiszcie, napiszcie mi proszę, co, co mówi do Was ten, was ten Wasz wewnętrzny krytyk. Wiola wcześniej napisała, Wiola wcześniej napisała, że jej wewnętrzny krytyk, jej ten wewnętrzny głos mówi jej: nie podołasz, przerośnie cię ten projekt, tak? Nie rób tego, nie realizuj tego. Co, co do Was mówi konkretnie Wasz wewnętrzny krytyk? Jakie, co słyszycie w głowie? Mogę Wam dać taki, taki swój przykład, że w momencie, kiedy już teraz kilka lat temu, ale to było przed tym, przed moją pięćdziesiątką, kiedy postanowiłam, że całkowicie zmienię swój zawód, ale co kompletnie, diametralnie, czyli postanowiłam po, po długim procesie takim wewnętrznym, że właśnie chcę zostać life coachem i że chcę pracować z ludźmi, pomagać im w ich rozwoju, w ich ścieżce takiego wewnętrznego rozwoju i w realizacji ich marzeń i zmiany ich życia, to mój krytyk, mój taki wewnętrzny głosik, który tam głównie taką bardzo dużą blokadą we mnie wtedy było to, że jestem za stara. Że jesteś za stara, w ogóle co ty w ogóle, dziewczyno, wymyśliłaś? Masz prawie pięćdziesiąt lat i teraz zachciało ci się w ogóle zmieniać zawód? Przecież to już nie masz na to czasu, to się po prostu nie uda. W ogóle to jest, to jest w ogóle kompletnie niemożliwe. Trzymaj się tego, co masz, yy, potrafisz to, rób to, a nie zawracaj sobie głowy z, ze zmianą zawodu. Przecież to musi być szkoła, musisz nabrać doświadczenia w tym, co będziesz robiła. To już jest za późno, to już jesteś za stara, moja droga. Taki był mój ten wewnętrzny krytyk yy, i takie historie mi opowiadał. Napiszcie mi, słuchajcie, dziewczyny. Hello, hello. A może nie możecie pisać, może nie możecie pisać, bo na przykład się szykujecie do roboty. <laughs> To będziemy kończyły i, i jeżeli nie, nie możecie teraz tego napisać, to, to napiszcie później na przykład, dlaczego to jest ważne, żebyście się tym podzieliły, jaki jest ten wasz głos w środku, który Was hamuje przed realizacją tego waszego więcej. Dlatego to jest ważne, ponieważ to też jest bardzo ważne dla innych kobiet, żeby dla każdej jednej Kobiety, która jest z boku. Ponieważ nam się zawsze wydaje, że to tylko my jesteśmy takie do kitu i że to tylko w nas ten głosik jest i tylko w nas nam przeszkadza, a wszystkie inne są takie super i wszystkie inne realizują swoje pomysły i wszystkie inne dziewczyny są takie hop siup do przodu i że to tylko ja jestem taka i że, że mi się nie udaje i że właśnie ja mam w sobie taki hamulec, który nie pozwala mi realizować swoich, swoich na przykład marzeń. Um, Iwonka, oto też u mnie zmiana przed czterdziestką, podczas gdy inni zakładają swoje marki po studiach. Piękny przykład, tak. Tak, czyli trzeba mieć czas na to, przecież jak to założę, założę swoją, swoją firmę, założę, e, e, będę budowała swoją markę, przecież nie zdążę, przecież to wymaga czasu, prawda? Dokład, dokładnie o tym mówię i to jest ten wewnętrzny krytyk, który tam nadaje. Napiszcie mi, kto jeszcze ewentualnie. E, podzielcie się, żeby inne dziewczyny zobaczyły, że każda, każda z nas to więcej, to może być nawet, ym, to może być związane z obszarem takim naszym osobistym, tak? To może być z realizacją e, jakichś marzeń związanych z, z naszym związkiem, z naszym partnerem, tak? E, ale bardzo często, bardzo często jak najbardziej, szczególnie właśnie w przypadku kobiet, wewnętrzny krytyk dochodzi do głosu, kiedy wchodzimy w taki obszar nasz zawodowy, w taki obszar, w którym tak naprawdę my jako kobiety funkcjonujemy i jesteśmy od niedawna, bo tak jakby spojrzeć troszeczkę wstecz, to ile? dwieście? trzysta lat? Może nawet przesadzam. A tak to przez cały czas był bardzo męski świat. My dopiero tak naprawdę teraz zaczynamy zakładać nasze firmy, zaczynamy budować nasze marki, tak jak Iwonka napisała. Zaczynamy wchodzić w ten świat, który był do tej pory tak bardzo męski i przez cały, jest, przez cały czas jest mega męski. Ja teraz, słuchajcie, ta, ta, taką moją drugą odnogą oprócz... O, ja się chyba jakoś rozgadałam, nie wiem, która jest godzina. Taką drugą odnogą coachingu jest to, że jestem w takiej przestrzeni, wśród, w takim środowisku inżynierów, takich przemysłowych inżynierów. I tam są sami faceci. Ja jestem jedyną, jedyną kobietą, a nie jestem inżynierem, <laughs> to był, nie był, nie był mój poprzedni zawód, ale przez cały czas jest bardzo wiele obszarów, w których, do których w ogóle kobiety nie, nie jest bardzo mało kobiet.
Większość firm, które są zarządzane, są zarządzane jednak przez cały czas przez facetów. A niby dlaczego? A niby dlaczego? Więc powiem Wam dlaczego. Właśnie dlatego, że mamy w sobie ten zakodowany i po prostu wyuczony i w ogóle nieprzepracowany głos takiego wewnętrznego krytyka, że coś jest z nami nie okej, że w jakiś sposób jesteśmy gorsze, że niby jak gorsze, przepraszam bardzo, że niby jak nie mamy czasu. Zwróćcie na to uwagę. Słuchajcie, chyba się rozgadałam, ponieważ robię live'a tak bezpośrednio na, tutaj na, na profilu, to nie widzę godziny, więc e, dzisiaj już skończymy. Iwonka, dziękuję Ci bardzo, Wiola też i Justynka też, że, że podzieliłyście się um, sw- swoimi doświadczeniami z tym wewnętrznym głosem, z tym wewnętrznym krytykiem. E, I zapraszam Was na piątek rano na godzinę siódmą na kolejne spotkanie, gdzie opowiem Wam troszeczkę więcej, jak rozpoznawać ten głosik naszego wewnętrznego krytyka. I przez kolejne spotkania będziemy sobie z nim tam e, trochę pracowały, tak o ile można to zrobić właśnie podczas takiego live'a. Życzę Wam, dziewczyny, cudownego dnia, em, miłego e, i peace <laughs> i power, kobiecy power e, i love oczywiście. Kochajcie się i realizujcie swoje marzenia. Trzymajcie się, pa pa!